Cześć, cześć kochani, mamy taki magiczny czas. No to sobie też pomyślałam, że zrobimy takie czytanko typowo magiczne z naszych kryształowych przesłań. Oczywiście będą karty do wyboru. Możecie wysłuchać wszystkich, możecie sobie wybrać więcej niż jedną, jak kochani czujecie. Zatem nie przedłużam. Jak tak zaczyna się tak świątecznie, super, ja bardzo, bardzo lubię okres świąteczny, a wy? Moi drodzy, niech te karty Wam pokażą, co na tą chwilę musicie wiedzieć. I tak zastanawiam się, ile wybierzemy. Karta pierwsza. I niech karta pierwsza tak patrzy na tą czerwoną wstążkę, na ten czerwony kolor. I niech to będzie pierwsze przesłanie. Dobra? Karta druga. Na kartę drugą mam ochotę położyć właśnie tego aniołka. Karta trzecia. No i moi mili, mamy tutaj strasznie dużo rzeczy mam <laughs> obok. Kapelusz. Wy go nie widzicie, on sobie tutaj leży z boku. I zmieści się jeszcze jedna karta. To niech będzie ta. I koło leży, znaczy obok, koło tej karty leży cytryn. Dobra. Ja już mam. Statyw jest troszeczkę inaczej, widzę, ustawiony. Dobrze, więc zrobimy tak. I wybieracie, czy karta pierwsza z czerwoną wstążką, czy karta druga z tym oto pięknym aniołkiem, który odpoczywa. Karta trzecia ma kapelusz wiedźmy, czy też maga, i karta czwarta ma kamień cytryn. Proszę uprzejmie, moi drodzy, proszę sobie wybrać, proszę się zastanowić, jak kto woli. I będziemy przechodzić. Czasóweczkę Wam zrobię, moi mili. Miło mi będzie, jak napiszecie w komentarzu, wtedy będę wiedziała, która karta ma powodzenie. <laughs> Ja chyba wybieram dwie, bo nie jestem pewna. I co? Przechodzimy.
Jeżeli wybraliście czerwoną wstążeczkę, więc karta pierwsza ma kamień apatyt. Nie wiem, czy znacie, czy lubicie. Postęp zamiast perfekcji. Moi drodzy, powiem tak, że czy tutaj jest o apatycie? Czekajcie. Półprzezroczysty, niebieski albo zielony czasami występuje taki kamień. I to jest rzadka odmiana minerałów fosforanowych. No z chemii to ja byłam noga. Apatyt pochodzi od greckiego słowa zwodzić lub łudzić, <laughs> ponieważ ten kryształ często mylony jest z innymi kamieniami. No proszę. Możesz użyć apatytu do nawożenia i wzrostu zdrowej i szczerej komunikacji w ramach relacji. Jest on również pomocny w boskiej komunikacji i otrzymaniu objawionych spostrzeżeń. Tak jest tu napisane. Moi drodzy, postęp zamiast perfekcji. Proszę uprzejmie. Nie porównuj się do innych, ani nie osądzaj siebie. Zamiast tego skup się na tym, jak daleko zaszedłeś i na wszystkim, czego się do tej pory nauczyłaś. Ja czytam tak, jak tutaj jest. Nauczyłaś, nauczyłeś. Ta karta, kochani, jest znakiem, że być może trzymacie się perfekcjonistych osądów, takich na temat własnej osoby, a one was blokują. Być może istnieje obawa, że jeżeli ty lub twoja praca nie jesteście doskonali, to nie otrzymacie, czego pragniecie. Bóg i twoje anioły, anioły stróże oczywiście, zapewniają wam, że jesteście duchowo doskonali, ponieważ zostaliście stworzeni na obraz i podobieństwo Boga. Nie musicie próbować być doskonali, bo w rzeczywistości, kochani, nikt z nas nie jest doskonały w ludzkim takim sensie. Każdy jest niedokończonym dziełem. Wasze anioły stróże chcą wam powiedzieć, abyście skupiły się już na osiągniętych celach, postępach i przyznały się do własnych sukcesów. No proszę, byście nie były dla siebie, kochani, i nie byli tacy surowi, jak do tej pory, żebyście przestali się osądzać, bo zasługujecie na miłość. Na miłość własną, na miłość innych osób.
No jeśli ktokolwiek Was krytykuje, a szczególnie gdy jakaś osoba zachowuje się wobec Was w sposób obraźliwy, to trzymajcie się od tej osoby z daleka. Zasługujecie na to, aby być z takimi ludźmi, którzy są pomocni, są mili, a przede wszystkim dają Wam wsparcie. Cudowna karta. Wszystkiego dobrego, jedyneczki. Dziękuję za wysłuchanie. Ja sobie tutaj, kochani, odłożę i przechodzimy do aniołków. Jeżeli wybraliście aniołka i kartę z numerem 2, proszę Państwa, cyjanit. Znajdźcie czas na zadbanie o siebie, bo dbanie o siebie, moi drodzy, jest obecnie niezbędne, czyli nie tylko sprzątanie, nie tylko, kochani, gotowanie, ale także Wy. I już Wam, kochani, opowiem o cyjanicie. Zaraz Wam powiem. Chociaż ten kamień występuje w różnych kolorach, nazwa cyjanit pochodzi od greckiego słowa niebieski, bo cyjanit jest wspaniałym kamieniem pomostowym, równoważącym energię i całe Wasze życie. Piękny opis. Moi drodzy, czas zadbać o siebie, bo ta karta pojawia się zawsze wtedy, gdy, drogi słuchaczu, spychasz własne potrzeby na sam koniec listy. A jest to przejaw nadmiernej aktywności i braku poczucia, że masz wystarczająco dużo czasu na odpoczynek, na ćwiczenia, na zdrowe odżywianie, praktyki duchowe, no i inne formy troszczenia się oczywiście o siebie. A zatem karta ta podkreśla, że dbanie o siebie nie jest opcjonalne, ale niezbędne dla Twojego zdrowia, szczęścia i realizowania celu życiowego, bo Bóg, no i może też mogę powiedzieć, no oczywiście Bóg, jeżeli wierzysz, czy tam w co wierzysz, czy anioły, one chcą Ci przekazać i chcą Cię wznieść na wyższy taki poziom, abyś już nie czuł się może uciskany, prześladowany. Przesłanie w tym przypadku mówi, że nie tylko zasługujecie, kochani, na opiekę, ale musicie natychmiast poświęcić na nią swój czas. Nagląca potrzeba jest odpowiedzią na wasze modlitwy o lepsze życie.
Może Bóg dał Ci siłę, abyś sama, sam zrobił pierwszy krok, dodając do codziennego harmonogramu dbanie o siebie, a usuwa z niego niechciane zadania. No to czas, żeby, kochani, tak zacząć odmawiać próbom, które Cię, drogi słuchaczu, tam rozpraszają, tak? Ale mów tak temu, co jest Twoim priorytetem, włączając w to troszczenie się o realizację właśnie własnych potrzeb. Piękna karta. Bardzo, kochani, Wam serdecznie dziękuję i gratuluję. Pozdrawiam serdecznie, odkładamy aniołka na miejsce. No idziemy do kapelusika. Jeżeli wybraliście ten kapelusik, ja też wybrałam kapelusik. Rubin, no kochani. Błogosław swoje serce. Lubię rubin, bo ja lubię każde czerwone i różowe kamienie. Nie wiem, czy wy też. Sięgnij po emocjonalne i duchowe wsparcie, aby uzdrowić i zreperować własne serce. A, no właśnie. Ktoś tutaj potrzebuje. Moi drodzy, tutaj piszę tak, że rubin to ciemnoczerwony kamień, który jest zaraz po diamencie, jeśli chodzi o poziom twardości. I właśnie ta cecha symbolizuje Twoje silne, zdrowe serce. Rubiny koją Cię i uzdrawiają fizycznie, energetycznie i emocjonalnie. No i moi drodzy, powiem tak. Otrzymaliście tą kartę, ponieważ Wasze serduszko potrzebuje takiej troskliwej, pełnej miłości, opieki, może po stracie lub po zakończonym może związku, tak? Może pogrążacie się w żałobie i może skorzystacie z tego pełnego ukojenia ucisku, który zapewniają Wam teraz aniołowie stróże. Może to być również znak, kochani, że należy sięgnąć po emocjonalne wsparcie po złamanym serduszku. No, w niektórych przypadkach ta karta będzie oznaczała, że wasze fizyczne serca wymaga troski i uwagi. Być może konieczna jest zdrowa dieta dla niektórych, może zmiana ćwiczeń albo interwencja medyczna, tak? Może to być też znak, aby połączyć się z sercem, żeby Zapytać serduszka, gdzie mnie prowadzi, dokąd dążę i która ścieżka jest dla Was po prostu ta najwłaściwsza. Co Wy na to? Mnie się podoba. <laughs> Wszystkiego dobrego, kochani. Cieszę się, że ktoś z Was też wybrał tak jak ja. Odkładamy kapelusik. No i idziemy do ostatniej grupy. Ostatnia grupa wybrała cytryn. Może położę go tutaj. I czwarta karta. Też wybrałam czwartą kartę. Larimar. Czułe emocje. Czas wzmożonych emocji i wrażliwości wymaga dodatkowej troski o siebie i łagodności. Zaraz Wam przeczytam o tym kamieniu. Jest on drogi, to na pewno. Kamień ten jest utrzymywany w typowo morskiej, jasno-turkusowej kolorystyce, co odzwierciedla jego związek z oceanem. O, no uwielbiam ocean. Mieszkałam kilka lat nad oceanem. Może ukoić Twoje emocje, by pomóc w radzeniu sobie ze stresem i ponownie połączyć Cię z przyszłym życiem. Wow! No kochani, czułe emocje. No to co ta karta chce Tobie, mnie przekazać? No otrzymaliśmy ją, bo ktoś z nas poczuł, że jesteśmy bardzo wrażliwi. Jesteś wrażliwy? Jesteś wrażliwa? Być może empatyczne absorbowanie tego, co negatywne lub energii strachu innych osób może przygłębiło Was, może emocje, z jakimi się zmagacie, może z sytuacją, z którą się zmagacie, przeżyliście. Być może czuliście, kochani, się nawet zdenerwowani, może nawet nie wiedzieliście, że ta przyczyna siedzi właśnie tak głęboko. Może właśnie wasz umysł z góry zaczął podłapywać powody dla usprawiedliwienia odczuwanego przez nas smutku, przez co po prostu człowiek się zamartwia, nie? No, powiem tak, wrażliwość, wrażliwość, jeszcze raz wrażliwość. A ponieważ tą kartę wybraliście, to może trzeba zrobić sobie kąpiel. No wiadomo, że teraz jest zima, nie wejdziemy do oceanu, do morza, ale właśnie zrobić kąpiel taką, wiecie, z ziołami. Ja kąpię się w czarcim żebrze, w wodzie z soli, oczywiście sól niejodowana albo kłodawska, polecam.
I dobrze by było, kochani, oczyścić swój organizm, siebie właśnie z tych wszystkich toksyn. A dodatkową zaletą jest to, że troszczenie się o swoje potrzeby zwiększa pewność siebie i przede wszystkim można się zrelaksować, tak? Ja nie mam teraz wanny, ale uwielbiam leżeć w wannie, uwielbiam właśnie ten stan, kiedy się relaksuję. Polecam. No więc, mój drogi słuchaczu, wykaż się wobec siebie dużą dozą współczucia i roztropnie decyduj, z kim i gdzie spędzasz czas. Bo właśnie jest to czas na unikanie ostrych energii w takim stopniu, jak tylko to możliwe, ponieważ tylko w ten sposób uszanujesz, drogi słuchaczu, odczuwaną przez siebie potrzebę doznania delikatności, odpoczynku, a nawet, kochani, uzdrowienia. Piękna karta. Piękna, ja się cieszę. Bardzo. Wszystkiego dobrego. Bardzo serdecznie Wam, kochani, dziękuję. Cieszę się, że wybraliście też ten kamień i do usłyszenia. Pozdrawiam.